Wczoraj nie było vloga, bo byłam pewna, że tamten dzień będzie nudny, po prostu jak flaki z olejem. No i wiecie co? Wcale nie był taki nudny. <laughs> Także fail i źle to skalkulowałam. Dzisiaj dzień jest ciężki, bo mam trochę do posprzątania. Nie będę Wam pokazywać wszystkiego, żeby się już do końca nie ośmieszać, ale dam Wam taką małą zajawkę, jak wygląda zaraz mój pokój. Taką ociupinkę, małą zajawkę. Generalnie tutaj macie taki mały skrawek, no nie? No, aesthetic influencer pokój to to nie jest, ale zrobimy go takim. Dajcie mi dwie godziny, może trzy. Ale żeby zmotywować się do pracy, to otworzymy sobie najpierw kalendarz Kindera, bo ja tak na głodniaka to nie mogę. Wczoraj zdałam sobie już sprawę na bieżąco, że to była jednak zła decyzja, że nie nagrywam tego vloga, więc nie otwierałam przynajmniej okienek w kalendarzach, także dzisiaj będziemy mieli podwójne okienka i dzisiaj jest który? siedemnasty, więc dzisiaj otwieramy sobie za siedemnasty i za szesnasty. Tutaj otwieram już po kształcie domyślam się, że będzie to kinderka. Otóż tak, jest to kinderka. Bardzo chętnie ją sobie zaraz zjem. Mam nadzieję, że da mi ona kopa do sprzątania. I siedemnastka od razu jest pod nią. Obstawiam Chocobons. Ponownie się nie pomyliłam. Wreszcie nadszedł ten dzień, kiedy udało mi się wyjąć wosk z kominka Andziaks. Serio, nie wiem, o co chodzi i mam plan na eksperyment, bo mam jeszcze jeden kominek z innej firmy, jakiejś tam z Rossmanna i chcę podpalić te woski od Andziaks i w tym, i w tym i zobaczyć, czy z tamtego będą odchodzić i czy to jest kwestia tego kominka, że one z niego nie odchodzą, czy tych wosków, czy to moja wina, bo nie wiem, nie ogarniam. Tak czy siak, wreszcie to wymyłam. Zeskrobałam to pomadką, w sensie po prostu czymś ostrym, bo no nie dało się tego wyjąć w jednym kawałku. Także wosk ten wygląda aktualnie tak. Yy, no, na upartego się nadaje, żeby jeszcze raz go użyć, no nie. Teraz mam ochotę na coś bardziej takiego ciasteczkowego, więc odpalimy sobie ten. I to jest chyba ten peanut butter. I bardzo mi się podoba ten zapach. Także odpalimy go sobie zaraz. A jeszcze coś, co dzisiaj chciałam Wam na pewno powiedzieć, to jest to. O nie, złamałam. E, to jest to, że wczoraj byłam na filmie Wonka w kinie. Ja jestem gigafanką Charlie'ego w Fabryce Czekolady. Czytałam książkę po polsku i po angielsku i oglądałam film milion razy. I ogólnie, nie wiem, nie wdrażałam się zbyt w jakieś trailery tego filmu, ani fabułę, w sensie nie wiedziałam, o czym to będzie za bardzo, zanim na niego poszłam. I ja myślałam, że to będzie kolejna taka odsłona tej książki, a to było totalnie o czymś innym, ale strasznie mi się podobało w ogóle. Nie miałam nawet jakichś oczekiwań wygórowanych A naprawdę było super. Także Willy Wonka, a w sumie Wonka, chyba się po prostu nazywa ten film, mega sztos. Tak samo przekonał mnie on do Timothée Chalamet, bo nie byłam fanką, a w tym Wonce rzeczywiście mega fajnie się sprawdził. E, bardzo pasował do tej roli i jak nie byliście jeszcze na Wonce, to mega Wam polecam. Chociaż przez niego mam teraz cały czas ochotę na czekoladę, <laughs> więc jak jesteście na diecie, to nie polecam. Dzisiejszy vlog może być mocno rozkminowy, ale jak ja zaczynam sprzątać, to nachodzą mnie same rozkminy i zrobię wszystko po prostu, żeby nie sprzątać. Więc zanim pofarbowałam włosy, bo pofarbowałam je pierwszy raz w te wakacje i wtedy prawie nie było widać różnicy, tylko w niektórym świetle. Teraz no zdecydowanie mam jaśniejsze niż wcześniej. Daria, moja siostra, która farbuje włosy już od kilku lat, mówi, że nie, Niki, ty tak gadasz, że, że nie widać różnicy i tak będziesz mówiła cały czas, cały czas, aż będziesz miała coraz jaśniejsze, aż dojdziesz do platyny. A ja mówię, że nie, no, że ja w ogóle nie chcę mieć takich mega jasnych włosów, ja chcę, żeby tylko trochę było jaśniej. Daria, że nie, nie, będziesz miała w końcu takie jasne, bo będziesz mówiła cały czas, że nie widać różnicy. No i wiecie co? Pofarbowałam pierwszy raz. Rzeczywiście średnio było widać te różnice, więc na następny raz powiedziałam, że chcę trochę jaśniej. No i rzeczywiście wtedy było zdecydowanie widać różnicę. Wtedy już mi wszyscy mówili, że ło, no teraz to widać. I to jest to, jak mam teraz te włosy, bo farbowałam dwa razy. I ostatnio miałam takie, że kurczę, no widać, że jest trochę jaśniej, ale mówię, nie wiem, czy to się wypłukało, czy co, że no jest tak odrobinę dosłownie, że tylko w niektórym świetle w ogóle widać jakąkolwiek różnicę. No i wchodzę sobie na moje stare TikToki. To są brązowe włosy normalnie. I ja całe życie mówiłam, że mam ciemny blond, to w ogóle nie był ciemny blond. Ciemny blond to ja mam teraz. A wtedy to był typowo brązowy. A ja się na Wojtka obrażałam, jak mówił, że mam brązowe włosy. Jeżeli chodzi o moje sprzątanie, to tak, biurko jest już prawie posprzątane, podłoga z lewej strony jest znacznie w lepszym stanie, podłoga z prawej strony jest wciąż w lekkim rozgardiaszu, ale póki jeszcze siedzę, skoro już siedzę, to opowiem Wam story time z wczoraj i ono będzie bardzo śmieszne i przykre. Siedzieliśmy sobie z Wojtem na pasibusie i totalnie nie było miejsc, więc musieliśmy usiąść, jak się zwolniły dwa akurat, przy takiej ladzie. Że się siedziało na takich wysokich stołkach, no i przy takiej ladzie się jadło. No i tam jak odstawiłaby torebkę na podłogę, to ona byłaby mega nisko, że w ogóle nie mogłabym jej dosięgnąć i tak dalej. No ale ja mam na to patent. Do tej torebki zakupiłam taki haczyk, który się wyciąga i ta torebka na nim wisi normalnie na stole. No i Wojtek wstaje po swoje zamówienie i mi strącił tę torebkę razem z tym haczykiem i ona spadła na ziemię Patrzę, a tego haczyka nie ma i się tak załamałam, bo ja go kupiłam na targu w Gdańsku jakieś trzy cztery lata temu. No i ja nie wiem, gdzie taki kupić, w sensie na AliExpress może gdzieś by był, ale ja nie wiem, czy on tak dobrze będzie działał i tak dalej. No i on zginął i szukaliśmy go dosłownie z dwadzieścia minut. Nie mogliśmy jeść w spokoju, bo cały czas się ludziom pod nogi patrzyliśmy, czy gdzieś tam nie poleciał ten haczyk. Nawet nie widziałam, jak on leci, więc nawet nie wiedziałam, w którą stronę on mógł powędrować. No i taka już podłamana, idę sobie, bo potem stwierdziliśmy, że idziemy do łazienki, jak już zjedliśmy. I idę do tej łazienki taka zrezygnowana. Wojtek już tam googluje, żeby mi kupić nowy, bo się tak załamał, <laughs> że mi tak przykro, że zgubiłam. I idę do łazienki, wychodzę z tej łazienki taka smutna, biorę tę torebkę, patrzę i nie wierzę. Dosłownie szukaliśmy nawet w tej torebce i ja, i Wojtek, z każdej strony tę torebkę oglądaliśmy, nie było tam tego. Ja wychodzę z łazienki. To jest ten haczyk. Zahaczył się o torebkę, jak spadał. To spadło i było tu. Cały ten czas. A my dosłownie z pół godziny chodziliśmy i w smutku i rozpaczy szukaliśmy tego. Jak już mówiłam, chwytam się wszystkiego, żeby już nie musieć sprzątać. I jak pewnie pamiętacie, we Wrocławiu kupiłam sobie ten magnes, z którego odleciał krasnal. Także teraz niczym słodka Ada, królowa D I Y, będziemy sklejać to klejem na gorąco. Ostatni raz używałam tego cuda, jak miałam dwanaście lat. Byłam totalnie biedna i nie miałam hajsu na ozdoby świąteczne do pokoju, więc robiłam je sobie sama. To chyba wystarczy podłączyć i czekać, aż się nagrzeje. Dzisiaj w ogóle lecę z Wojtem do kina na Chłopów. Byłam pewna, że tego już nie grają, bo to premierę Esi mi mówiła, że miał we wrześniu. Mi się wydaje, że jakoś w październiku, ale wciąż mega dawno. I już czekałam, aż będzie na Netflixie albo coś. A patrzę, a to nadal grają w kinach, więc w sumie jestem tym trochę zajarana przez TikToka i te piosenki i tak dalej, więc idziemy dzisiaj. I wczoraj byliśmy na Wonce, dzisiaj jedziemy na Chłopów, także mamy kinowy maraton totalnie. Ale dzisiaj zamiast pasibusa zjemy sobie sushi, bo chodzi ze mną od wczoraj i bardzo chętnie w szamie. Chociaż jestem załamana, bo w Poznaniu usunęli moje ukochane Hana Sushi, które miało najlepsze i najtańsze sushi na świecie. I kochałam je całym sercem. No a się zamknęło i teraz jest tam jakieś inne sushi, które też jest ok, ale no, no wiecie, to jednak nie to samo. Ło, dobra, my tu pitu pitu, a tu już klej leci. Chwila. Autentycznie czuję się jak słodka Ada. Za dużo tego kleju dałam.
Ale doklejone. Jany, tu się leje ten klej. Dobra, odłączam to od prądu. Stygnie to wystygnie, ja to przyczepiam. Dobra, przed chwilą jeszcze nagrałam jakieś TikToki, zaraz jadę do tego kina, ale może otwórzmy sobie jeszcze chociaż jakiś jeden kalendarz. Proponuję Only Bio, bo może być tu coś słodkiego. Czy jestem uzależniona od cukru? Tak. Yy, szesnaście i siedemnaście. szesnastka. Ulala. Pierrot. Peeling do ciała, bardzo fajnie, bo mój się właśnie skończył. O zapachu W W. Bardzo fajnie, będę używać. Super ekstra, jadę na chłopów. Wzięliśmy sobie sushi z nowego sushi w Poznaniu. pięćdziesiąt osiem złotych za taki zacny zestawik, ale domówiliśmy sobie jeszcze krewetkę w tempurze i przyjdzie zaraz. Patrzymy, czy dobre, czy niedobre, bo Hana sushi na zawsze w moim sercu. W twoim, Wojt, też?
No, w moim, no czasami jadłem, nie?
Zdrówko.
Zacny imbir.
Podtrzymuję, że taki poziom sushi pointu. Sushi jak sushi.
Spoko.
No, nie robi wrażenia jakiegoś tam.
Zwykłe sushi.
Po słonym słodkie.
Czek.
Czekolada karmel z popcornem, ale nie widzę tego popcornu, może pływa gdzieś. Wojt, czekolada.
Z likierem Baileys.
Chłopi. Wczoraj wieczorem już wróciłam dosyć późno, bo odbieraliśmy jeszcze Darię i Kamilę z lotniska i tak dalej, także już nagram Wam dzisiaj e, moje wrażenia. Otóż podobało mi się bardzo, jak widać w moich włosach, no wracam do słowiańskich <laughs> korzeni i teraz mam fazę na noszenie warkoczy. Napiszcie, czy też tak mieliście po obejrzeniu chłopów. Tak czy siak podobało mi się bardzo. Na początku trochę mi y, migało w oczach od tych farbek, ale jak oglądałam Twój Vincent, to też tak miałam, a potem się przyzwyczaiłam i już było git. Generalnie bardzo mi się podobało. Bardzo mi przykro, że nie było tego filmu, jak ja omawiałam chłopów, bo zdecydowanie ogarniałabym bardziej, co się dzieje w tej lekturze. No ale lepiej późno niż wcale. Bardzo fajny film, ale mamy jedną kwestię nierozwiązaną z wczoraj. Kalendarze. A więc nadróbmy. A nie, ten już otwierałam. szesnasty i siedemnasty, tu jest szesnasty, tu jest siedemnasty. Ulala. Czy to błyszczyk? To olejek do ust. Uuu, nice. Taka jedwabna gumeczka. Oczywiście nie z jedwabiu, ale fajna. Będzie się całkiem dobrze wpisywać do mojego nowego słowiańskiego looku. Andziaks. Brązowy pierniczek. Powiem szczerze, że te brązowe podobają mi się chyba najbardziej, bo jednak, no umówmy się, do piernika pasuje brązowy kolor. Zapach fajny. Trochę jak ciastko korzenne. Chociaż no, coś takiego, takie bardzo delikatne ciastko korzenne. Sprawdźmy to. Gingerbread, no, czyli zgadłam, krótko mówiąc. I siedemnaście, trochę niestety sobie zaspoilerowałam z tyłu, co to będzie, ale nie do końca.
Totalnie brokatowy. Mam nadzieję, że to widać, ale on jest cały w brokacie. No z racji, że sobie zespoilerowałam, to już wiem, że jest to jakieś tam jabłko. Ale jakie? Apple Cardamom. No okej. Teraz po pierwsze Revolution. szesnaście jest tutaj. Spore okienko, ale malusi prezencik. Uuu! Szkoda, że nie miałam tego dosłownie parę dni temu. Dwa. Ale jest to czerwona pomadka. Taka w sticku. Bo na razie mam tylko płynne czerwone pomadki, a właśnie taka w sticku jest spoko, bo można ją sobie dokładać w każdym momencie. I tego mi brakowało na tej salce w stylu mafii, ale fajnie. Ponownie, lepiej późno niż później. I siedemnastka już mi się rzuca w oczy, jest bardzo lekka, wręcz daje znamiona bycia pustą. O, kolejna gąbeczka! Świetny prezent jak na to, że nie używam gąbek do makijażu, ale chyba zacznę, bo mam już trzy tych kalendarzy. No i powiem wam, że z N Y Xa najbardziej się jaram tym, że będę mogła sobie zalosować dwa razy. Już widzę, że to kolejny Fat Oil. Co to za dziki kolor? On jest totalnie pomarańczowo-brokatowy. Powiem wam, że nie wiem, czy on będzie dobrze na ustach wyglądał. I kolejny. This. O, co to za crazy spiralny wzór. Co to jest? Kryją, kryjąca formuła, bym powiedziała. Ale całkiem wygląda fajnie ogólnie. Bo póki co te kryjące rzeczy z N Y Xa wszystkie wyglądają średnio, bo mają jakieś takie dzikie kolory, ale to właśnie jest taki bardziej stonowany. No i dobrze, skoro kalendarze mamy już rozwikłane, to żegnam się z wami i lecę nagrywać dzisiejszego vloga. Na razie i do zobaczenia.